Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj, jak widzicie po tytule, włamuję się na konto misia kusi psychofanki, dzbanki, tak dokładnie zgarnę od niej hasło. Znaczy sytuacja wygląda tak, że po prostu kiedyś mi podała hasło, żebym wbił jej level, no i nie zmieniła tego hasła, więc dzisiaj sobie włamiemy na te konto i robię taką akcję, że jeżeli wbijecie 15 tysięcy łapek w górę pod tym odcinkiem, to podaję wam hasło do jej właśnie konta. Oczywiście możecie też zasubskrybować kanał Dzbanki oraz oczywiście mój, bo zbliżamy się do 200 tysięcy subskrypcji. No i się logujemy na konto psychofanki. No i jestem w skinku psychofanki, więc naprawdę jest mega, mega to ciekawie. Psychofanka ma 69 poziom, ponad 150 tysięcy kasy oraz dosyć dużo diamentów. I dzisiaj sobie troszeczkę tego po prostu wydamy, bo zobaczymy, co ma tutaj na tym koncie psychofanka. No więc możecie jej sobie pomóc w levelu, za to, co dzisiaj zrobię. Zobaczymy sobie, jakie ma uśmiechy. O, tutaj Mikołaj i król Paulisa i dali uśmiecha. No spoko, spoko. Może w końcu bije dzbanka 70 poziom. Jeśli chodzi o zaproszenia, no to ma całkiem dużo. No, jeśli chodzi o zaproszenia, no to no ma tylko tak niecałe 160, więc sobie może kogoś zaprosimy. Co wy na to? Co wy na to? Będziemy bardzo mili. I może wyjdziemy sobie do świata VIP i po prostu pytamy się osób, kto chce mieć dzbankę w znajdzie. Na pewno dzbanka się bardzo wkurzy, ponieważ no ona by nie chciała mieć lagów, no a my to jej zapewnimy. No bo od czego są przyjaciele dzbanka. No i dobra, wchodzimy sobie na świat i kto chce mieć niewyznajomych? A kim ty jesteś? O ty kurde, jak ty możesz nie dać psychofanki? Dzbanka? No elo mordo. Elo, chcesz mieć nie wznaj? Bo tu Mikalo, nagrywam jak włamuję się na konto dzbanki. Mi dobra piniatka, proszę bardzo, masz psychofankę w znaj. Halo, nie mogę cię kliknąć, więc może zrobię to w taki sposób. A przy zaproszę wszystkich, będę milusi. Tu mi się bajka zaprosiła, zaproszę wszystkich, żeby tutaj pewnie dużo osób się zgodzi. No, kto by nie chciał mieć dzbanki, nie jakby, no nie, chyba nikt, nie? Jakim celebrytą chyba nie jesteś. Jak to nie? Jestem psychofanka, lol. To mi nie zna w ogóle. Halo, ludziska, jak wy nie znacie psychofanki, to wy nie wiem, kim wy się nazywacie, przepraszam bardzo. Ludźmi? Ludźmi? Nie znać psychofanki? Halo! Jestem twoją fanką. No i widzisz, no i masz tutaj fanów, ale też sobie troszeczkę tutaj poprzyjmujemy. Na przykład tą osóbkę, pyk, i tą osóbkę, pyk, i tą osóbkę, i pyk, i tą. I na przykład jeszcze jakąś, na przykład Anielę, proszę bardzo. No i dobra, zobaczmy, jakie ma tutaj lajki pod skinami. No pod tym ma aż 1800. No i może zmienimy sobie jestem głupia, tak się nazwiemy. Aha, jestem dzbanem. O, tak, wiecie, żeby wstyd. Napiszę sobie tutaj, a tutaj napiszemy jestem brzydka. O tak, oczywiście z błędem ortograficznym. Tutaj napiszemy sobie jestem słodka, jestem git, no bo tak, żeby troszeczkę było wstyd, nie? Oczywiście.
Tutaj mamy bajtos, no mam jakiś słonecznik, no nie wiem, czy to usunąć, ale chyba usuniemy sobie ten parkurowo, bo to jakiś kloc, co to jest w ogóle, halo, jakiś kloc, no dzbanka, no. No w ogóle. Dokończę, no i dokończyłaś 12 dni, no to sorry bardzo, usuwamy. No dzbanka, no powinnaś dokończyć, już minęło 12 dni, no to chyba nie chcesz, więc usuniemy, oczywiście usuniemy. Ten słonecznik nawet mi się podoba, napiszcie w komentarzach, czy wam się ten słonecznik podoba, bo mi się naprawdę podoba, jest nawet ładny. Ta tęcza, no mogła się starać, więc w sumie ci ją zostawię, nie będę hamem, aż takim wielkim. Ale mam bloka ci mogę usunąć, no 300 lajków, no to troszkę będzie się smutno, ale... Dobry, odratuję jeszcze po tym odcinku, to byś miała chyba spam serduszek od widzów. O, tutaj mamy Wika x Mikalo, to jakieś nieporozumienie, nie wiem, kto to jest w ogóle Wika, więc jakby proszę mi tutaj takich rzeczy nie robić, więc usuwamy, bo to jakieś po prostu oszustwo z bankami, nie wiem, co ty pieprzysz, tak w skrócie. Tworzenie, co tam masz? Tworzenie, czy masz? O, odbierzemy sobie kryształki i może stworzymy sobie jakieś główienka, bo pewnie zbierasz, mi się wydaje, ja nie wiem, czy na coś zbierasz, ale bynajmniej ja bym chętnie chciał na przykład sobie kupić wagoniki, więc sobie kupimy, no chyba się wkurzy za to, że wydaje metal, ale sobie stworzymy tak po prostu dla head, zrobimy sobie opening wagoników, zobaczymy, co nam się wydropi. Dzień dobry, dzień dobry, ludziska, macie tutaj wagoniki od pełnoprawnej dzbanki. Wagonik, aha, mogę tylko dwa, okej, zobaczymy, co tam wydropi. Lawa, słońce, woda, następnie będzie to jajo, jajo i próżnia i następnie co tam będzie? No i oddaj kryształ, ziemia, no i mogę sobie oddać, no to świetnie, świetnie. A zobaczmy sobie, co tam mamy w kole fortuny. No dzbanka sobie kupiła tego zwierzaka, Tadoki. No i w sumie możemy sobie kupić Klambolbiona, zobaczymy, jak to wygląda, bo ja tego w sumie nie sprawdzałem. Elowina, wow, ale to fajnie wygląda, naprawdę mega, mega fajnie. Super, super, mi się to podoba, tak szczerze. Dobra, czy mogę coś zrobić z zwierzakami? O, on, może tego właśnie tutaj dzbanka nie będzie oglądać, to napiszemy sobie stolec, tak nazwiemy sobie tego zwierzaka, bo jest brązowy, no to no chyba kojarzy się ze stolcem, prawda? Prawda. Dobra, co tam by jeszcze można było? A, kupić trzeba dużo rzeczy, żeby wydać oczywiście jej rzeczy. I kupimy sobie bronię, bo ona na pewno nie będzie grała w bitwy, więc szybko wydamy sobie kaskę na te właśnie rzeczy, jak tutaj prościutkie, nie wiem, kto takie coś używa, naprawdę jakby bsp poważnie, kto to używa w ogóle, nie wiem, naprawdę. O, tutaj taka, jakiś nóż taki, żeby, nie wiem, co zrobić, no i ma, czy na pewno. Wydamy sobie tutaj, wydamy sobie na te minty dispenserki, bo one są fajne, diamenciki sobie wydamy, a może nie. Może, nie, zobaczymy, jakie ma zwierzaki. No ma całkiem, no całkiem, całkiem przyzwoite, ale możemy sobie kupić jakieś zwierzaki, tak po prostu z okazji odcinka. No i na przykład kupić sobie tego samuraja za 75 diamenciorków, będzie on w kolorze dzbanki, czyli różowy, no i różowy, no i będzie super. Pies psychofankowy, o tak nazwiemy tego psa.
No troszeczkę chyba się wkurzę, że wydaje mi tak dużo diamentów, ale będzie miała fajnego psa na pamiątkę, bardzo ładny w kolorze psychofanki, będą do siebie pasować, no po prostu psychofanka jak z psem, no po prostu, no czy to się czymś różni, no chyba mi się wydaje, że nie. Kupimy sobie wszystkie modele, których jeszcze nie ma dzbanka, no bo przedmioty dolne zawsze są fajne, zawsze są ciekawe i moim zdaniem są, no spoko. Nie masz tych butów, no przecież te buty są bardzo fajne, moim zdaniem są mega, mega ładne. O, robot, będzie dzbanka w robociku, normalnie dzbanka robocizna. Jak dotrwaliście do tego odcinka, do tego momentu, to napiszcie psychofanka robotek. Robotka psychofanka, o, <laughs> robotka psychofanka. Normalnie no czy to nie jest cudo? No to jest po prostu cudo. No po prostu ten outfit jest tak mega koksowy. No już nie ma 100 tysięcy. No nie wiem, czy ona się czasami naprawdę nie wkurzy, bo jakby no wydać 100 tysięcy osobie, no to tak. O, stópki się na pewno jej przydadzą. I kupimy sobie jej za 50 tysięcy stópki. O, żeby miała. O, no dobra, jednak nie będzie miała robota, tylko będzie miała stópki. O nie, ma różowe stópki. Psychofanka ma różowe stópki. Musimy jej to zmienić, bo dzbanka nie może mieć różowych stópek, tylko takie na przykład, no takie brązowe na jej kolor skóry, znaczy nic nie mówię, nie? O, będzie miała takie różowe paznokietka, o, takie różowiutkie, o, takie czerwieniutkie. No i nazwiemy sobie nowa ja ze stopami. O, tak, dokładnie, nowa ja ze stopami, tak słodziutko będzie. No i no, dzbanka normalnie mogłaby iść na top model i zadziwić tutaj jury i by na pewno wygrała. No, co wy na to, no, myślicie, czy by psychofanka wygrała z takim outfitem? No, na pewno, no, pokazywać stópki to każdy lubi, no, niektórzy mają fetysze do stópek, niektórzy lubią, czy coś, no to w ogóle dzbanka mogłaby jechać na tej lamie, by tak, lama, nie, psychofanka jeździ na lamce. To tam by jeszcze można byłoby kupić, czy ona ma już wszystko? Ma już wszystko, ale klocków nie ma za dużo. No, masz naprawdę bardzo malutko, więc to ci musimy wydać. Wydamy ci, o, szafka, no szafka ci się na pewno przyda, na pewno. Telewizorek za 8000 i 2000, żeby jakoś pozbyć się tej kasy. No to na sianko, bo dzbanka lubi pszenicę, bardzo lubi ją jeść. No i dzbanka zbankrutowała z ponad 130 tysięcy kasy, ma już tylko 62 i diamentów miała 120, a teraz ma 38. No to w sumie tak naprawdę tak omijając temat odcinka, to naprawdę myślę, że może się wkurzyć, ponieważ no ona myślała, że tylko po prostu jakby, no nie wiem, troszeczkę tam poniszczę, ale nie tak bardzo w sumie, bo jakbyście nie widzieli, to ten film jest oczywiście ustawiany, żeby nie było. No więc troszeczkę się boję. Jak myślicie, czy dzbanka może się wkurzyć? Jak się wkurzę, to najwyżej kupię pakiecik, więc jak chcecie właśnie, żeby kupić jej pakiecik, no to bijcie dużo łapeczek w górę. Na przykład jak będzie 8000 łapek w górę pod tym odcinkiem, to kupuję dzbance. Czekajcie, na ile ma VIPa? VIPa ma na 11 dni, więc kupię jej na przykład star VIPa na miesiąc, mam kartę, znaczy kod podarunkowy, więc będę mógł takie coś jej podarować. Na pewno się wtedy ucieszę i wtedy odzyska swoje diamenty oraz swoje pieniądze. Może zjeść jej w sumie skina, no czemu by nie jakiś tutaj skin, który ma mało lajków, no ten ma mało lajków, a w sumie ten, jestem brzydka, no to w sumie będzie pasować, jak zmienimy i będzie jakieś, na przykład jakieś takie, o, na przykład kolor skóry, czy włosy będzie miała żółte jak kurczaczek, więc będzie miała kurczaczek. Jeżeli chodzi o budki, to będzie miała Takie jakby o kolorze sraczkowatym. O właśnie, taka sraka będzie idealnie pasować. Kolor jej ukochanego słonecznika zmienimy sobie na mój ukochany niebieski, no bo w sumie kto nie lubi niebieski? No niebieski jest najładniejszy, więc będzie miał niebieskiego słonecznika. Chyba takie nie istnieją, ale kogo to obchodzi. Następnie zmienimy sobie kolor troszkę ciałka, żeby był na przykład na zielony, bo to na pewno ze sobą pasuje w zupełności, to jest naprawdę mega, mega ładne. A koszulkę damy sobie na na przykład fioletową, żeby pasowała. Naprawdę mega ładna jest, po prostu jest cudowna, śliczna, po prostu piękna. A czapkę bym sobie zrobił z krwi. Z krwi tutaj będzie czapka czerwona, tutaj sobie jeszcze dorobimy. No i jeszcze ten look jest piękny, no teraz naprawdę piękna dzbanka, naprawdę ja bym taką poderwał, aż naprawdę. Znaczy ja nic nie mówię, że ją kocham, nie, jakby nie kocham, nie? Piesek szczeka na dzbankę, a tym akcentem kończymy ten odcinek. Naprawdę ja módlcie się, żeby dzbanka nie była wkurzona, no bo po takim czymś, po takim rozwalce, no to może się wkurzyć. Więc dziękuję za oglądanie, żegnam się, no i cześć.